Trzecia drużyna. Tylko jesteśmy sami.
Skrzynia śmierci. Tutaj.
Uważaj.
Skrzynia śmierci, czy kurwa ktoś tam jest? Pod nami. Tam typy są. I tu.
Tak, ktoś mi tu... Do strzała!
Wyjebany.
Ładnie.
Jeszcze tu biegną. Od lewej? Tak jest. Wyjebani.
Te kurwy jebane!
Ej, ale ryj!
Cicho, bo to się gra.
Te kurwy! A, przepraszam cię.
Cicho, bo to się dobrze gra. To się mega dobrze gra.
O.
<laughs> Teraz ja jestem fajniuśki.
<clears throat>
Ale jesteś z Piotrkiem przyjaciółmi. Ojojojki.
O kurwa, ale ja dwa sojusze miałem rano, to co, to już nieaktualne?
Pojebało się! Pojebało się, ty!
<laughs> Piotrek, a ty jakiś nie jesteś taki chorutki, ja chyba muszę do Maćka napisać. Ej Maciek,
<laughs> Drogi Maćko.
Szanowny Macieju, tego temat.
Piszę do ciebie w tym pięknym dniu.
<laughs> Witam cię w ten piękny czwartkowy poranek. Mam tutaj dla ciebie tego tutaj.
Mam dla ciebie to nieco wiadomości. O Jezus, jak się pocę okrutnie, kurwa, aż mi szyja swędzi.
Strasznie mi się kurwy po co, morduńko!
Ojej.
Dobrze. Dobrze!
Aladi, ja cię proszę o dwie rzeczy.
A, dobrze.
Jebią się,
Ja
O
Łukasz.
wiem, ja wiem.
pokój na świecie i pokój jakbyś mi wynajął w chacie. Nieważne. Gdzie jest ring? No do ringa kawałka mi się nie chciał za ringiem ruchać z kolegami.
Opowiedz Piotrkowi o wczoraj o naszych przygodach z ringiem. No, opowiedz chłopakowi. Jak posłucha, jak to się tego, nie?
Tam są.
Albo nie mów, jak nie chcesz, albo jak nie chcesz, to nie mów.
Taką rankę dziki teraz z Piotrkiem, wiesz, i...
No, więc nie wolno nam przeszkadzać.
O.
Strasznie dużo ochów jedynków.
Ochów i achów. A.
O kurwa.
A.
Fioletowa kurewka tu leży. O. Radykal, już nie trzepiemy koniuszki. Już miałeś czas na marynowanie.
Kurwa, no ktoś mi tu puka, nie wiem, czy to remont, czy dreryja. Jebanego.
Będą szli tu chyba, co?
Właśnie nie wiem, Pizdrek, z której strony od ciebie? To pinga jak coś. Łamany tutaj ma typów.
Nie, chyba nie. Dobra.
Oj.
Oj, ktoś skrócił jakiś aszowiec, jebaniec.
Ta.
Oznaczona kurwa.
Oznaczyłam ofiarę.
Dopierdol ją, please.
Leży.
Dobrze. O to mi w sumie chodziło, wiesz? O kurwa. Dobrze. O kurwi, szmatę pierdoloną.
Przeładowuję.
Dobra, szmaty pierdolone, co oni sobie myśleli? Gdzieś to tutaj, to już. Dobrze.
Zniszczyłam wrogą osłonę.
Potem mi pisze, że kiedy śmierdzi,
301 to jest.
To mi się podoba.
strasznie mi z mordy, to się tak cieszę. Fajnie, fajnie, fajnie.
Leczę się, osłaniaj.
Easy, easy.
Easy peasy, kurwo, śmieci. Byłeś przy tej tamtej drugiej skrzynce?
Osłaniajcie mnie.
Nie byłem chłop trybu.
Ładuję osłony.
Oj, leci coś na plecach.
Tak. O kurwa, dwa oddziały.
Plecy!
Zaczynam ostrzał naszej ofiary. Echo znalazł lepszą lokację. Echolokację.
Dobrze z tym, kurwa. Oznaczona kurwa jedna. Skurwysyny brzydkie.
Dostali ode mnie coś tam po kaczce.
Kurwa, ilu ich jest?
O, mało baterii małych.
Ja... Nie wiem, to już mam
Ale mam dużo.
Mamy minutę do zamknięcia pierścienia.
6.
Ale ja nie pytałem.
Pora się zbierać.
Okej.
Ruchają się.
Dobrze, o to chodziło.
Ładuję osłony.
A ja korzystam z takiej okazji, kurwa, od razu.
Oznaczyłam ofiarę.
Kurwa, nie mam już.
Ofiara dostała. Zostało 30 sekund, a...
Many dobrze pokazuje ten ciuch.
Co tam iść trzeba?
Da. Bo zamkniemy ich w ringu.
Ruszam na nową pozycję.
To jestem...
Ktoś po kartce dostaje ode mnie.
Powalony.
Ładnie.
Drugi powalony. Wyjebani są, bardzo ładnie.
Kolejny cel.
Plecy mam.
Ofiara tutaj.
Plecy mam. Plecy mam.
Inny oddział do nas strzela. Mam nadzieję, że... Ofiara tu! Ładuję osłonę.
Many też coś tu kurwi.
Ja nie wiem, czy ja pleców nie mam teraz.
Chodź, Łukasz, z nami. Nie przyjdą tu.
Mam tu czarny rynek.
Masz tutaj małe kurwy. Sentinel jakiś, coś, nic. Nie dał mi amunicji wziąć, jebaniec, ty.
Kurwa!
Ale mam mało lekkiej. Chuj mu w dupa. Co jest, kurwa?
No i many zginie.
Kurwa mać, kto to rzucił?
Ładuję osłony.
7 oddziałów, kurwa, wszyscy się na nas puszczają, naprawdę?
Potrzebuję pomocy tutaj.
Zapierdalam, chłopie. Wyjebany, jeden został. Kurwa! Kurwa jebana, pierdolona szmato, zabić go! Dobrze, podnosi się od razu. To jest ze zwłoki, proszę. Jezus, jestem spocony cały.
Switchuj się.
Osłaniajcie mnie. Używam zestawu Sonixa. Echo ma dla ciebie dług za ocalenie jego żywicielki.
Muszę podładować osłony. Jeszcze minuta. Pierścień niedaleko. Apteczka tu, apteczka tutaj. Powinniśmy pójść tędy.
O kurwa, ale się wyczyściłem do zera z wszystkiego. O, pedały jebane.
Srałeś?
Tak.
Dziękuję.
Pojebana odpowiedź. Szanuję.
Ja w ogóle dalej mam kurwę cwela, nie? Nie mogę znaleźć. A nawet nie sprawdzałem, czy w skrzynkach jest. Skrzynek najebane, ale na pewno nie było snajperki.
No ja też patrzyłem, ale później już zapomniałem.
Ło! Strasznie kurwę mają ogoloną.
Tak, kurwa, został. Weź tą gwiazdkę ode mnie, kurwa. Dobrze. Patrzę na plecy, bo tu chyba uciekli.
Oznaczyłam i skrwawiłam.
Kurwa. Decyzja, gdzie leci.
No idziemy za typciem.
Okej.
Ja już w ringu.
Też, ale ktoś kurwa w koło ucha mi śmignął.
Zauważyli mnie.
Dzięki. Inny oddział nas atakuje.
Skurwys zginie. Kurwa, za dużo tu się dzieje. Plecy, czy nie? Czy to... Nie, dobra, żartowałem.
Chłopie, nie dawaj fake info.
To przepraszam się.
Lecę.
Many jak tam w ogóle przeżył, to ja nie wiem.
Nieźle im nakopciłam.
Coś tu biega nam. Uff. Grubo, grubo.
Wchodzimy z typkiem.
Tak, jest to za tobą. Many jest w środku?
Ja nie wiem, gdzie man jest. Oni są w środku.
Jest piętro niżej.
Wróg w polu widzenia.
Ale nie możemy się z tamtymi ruchać. Mamy za dużo u siebie. Wchodzimy tutaj?
Tak.
To wjeżdżamy. FBI, kurwa, szmaty pierdolone leżeć.
Przeładowuję.
A, widzę, że kolega załatwił sprawę całą.
Tylko dwa wrogie oddziały. Przeciwnik na tamtej pozycji.
Do pierścienia już niedaleko. Mamy 10 sekund.
Chłopie.
Jestem pod ostrzałem. Obserwuję pozycję wroga.
Uważaj, Piotrek, tam jest kilku.
O kurwa, jest chłopak na HPK jednego.
Gdzie?
Pierdolił już na niewidoku. Kto mi tego najda podniósł? Cały magazynek dostał, kurwa, na szmaciurę. Oni będą musieli to jakoś wrócić.
No.
Tak, są. Powalony jeden. Dobrze, dobra, teraz my spierdalamy. Tu jesteśmy w ringu, można się schować. O kurwa, lichuja. Skurwielstwo.
Osłaniajcie mnie.
Mam jednego.
Uciekniesz?
Tak.
To dawaj do nas. Na lince spierdalamy.
Ale ja tu mogę ich zajebać.
Jak kurwa? Dobra, dobity jeden. Ja z daleka ich rucham. To jest finał już.
Ofiara oznaczona.
Dobra, trzeba ich skrócić.
Wchodzimy i tam na ruchanko.
Echo znalazł elegancką pozycję. Ruszam.
On nie spadł na dół, wrócił chyba, czy nie? Nie, na dół poleciał. No i dobra.
Wyjebani. O Jezus, jaka gierka, pierdolę.
Ty wyjebałeś już tak szybko?
Nie.
A nie, Many tak szybko zniknął, aż skrzynka została po nim.
Jesteście czempionami Apex.
A tak ty jesteś? Bo zaraz chyba z tym manem będziemy grali. <laughs>
<laughs> Ale dobrze nas tutaj poprowadził, ty.
No nie, kto nas, Piotrek, kto nas dobrze poprowadził? On, że latał do przodu, kurwa?
On dobrze pokazał jakiś, a ty tam robiłeś robotę. A ja byłem dobrym takim tym, co biega.
Jezus, ile asyst. Ciekawe ile punktów.